Cześć, siemanko, tutaj TheGamingFabian, witam was w kolejnym odcinku z Robloxa. Dzisiaj sobie zagramy w Chocolate e, Ty- Factory Tycoon. E, zostawcie łapkę w górę i tego subika, który wam się wyświetla na ekranie, a więc lecimy. E, tutaj trzeba sklejmować. Dobra. I z czegoś ta- nie wiem, dlaczego dostałem sto kasy. Ale tutaj sobie mogę trochę tutaj. O, jeszcze tutaj mamy tego darmowego. Tutaj za trzydzieści, tam te za trzydzieści sobie mogę kupić. I zauważyłem, że można sobie upgrade. O kurde. O kurcze. Refer a friend. Sumbit. Okej. I gdzie sobie mogę odebrać pieniądze, bo nie wiem. Tutaj mamy teleport. Boże, gdzie tutaj można wziąć pieniądze? Ty. Many. Many poka, gdzie to tutaj się bierze pieniądze? To jest... A, coin collector. <laughs> A jest ze mnie ciubek. Mm, to. Konwejor. Tutaj sobie kupujemy. O, tutaj darmowa jest. Obtain. Sugar Rush. I zauważyłem, gdzie tutaj można sobie tu menu chyba i tam. Kody i i, i Frost. Nie. O, zadziałało, bo mogłem źle napisać. Tutaj za pięćdziesiąt kupuję, dobra. A tutaj nie trzeba żadnego upgrade'a kupować? Nie. Na razie nie trzeba. Eee. A ile trzeba, ile trzeba mieć, żeby być w topce? pięć. pięć, żeby być w topce. To nie chcę kupywać, Boże Maria. Za robuxy. Dobra. Tutaj ulepszone jest. E, Dobra, to kupię, to kupię. Żeby mnie nie denerwowało. Teraz tutaj, tutaj. Dobra, teraz s- y, to Boże, lag gry był. Tutaj kupione. Pyk, pyk. Kolejny pyk.
Już tutaj sobie poulepszali. Tam jest kolejne. Sobie teraz ze mną pieniądze. Jep. Next floor, dobra. Na razie to szybko idzie, może o conveyor. Dropper. Uuu. Wielki, wielki dropper. Tam kolejny za dwieście. Dropper. O, to jest na kody. Einwet. Zombit. Ała, czekajcie. Coś mi ręka boli. Dobra. Eee, dobra. O, autokolektor jest. Mam. Za dołączenie do grupy. Zarąbiście. Bo sobie przed odcinkiem sobie dołączyłem. A i tutaj sobie mogę kupić, dobra. O Boże, nie chcę się zamieniać, nie. Podziękuję. O Boże. Upgrader. Dropper machine za trzysta. Dobra. Dropper czwarty, dropper piąty i dropper szósty. Zejdę sobie na dół. A sprawdźmy, czy ten da na ten Sugar Rush. A i możemy to sobie bić. A i szybciej bije. X D. Badges. Pa, szybko biegam, myśl. Ale szybki byłem. E, menu. Badge. Income. As, jeden as jest, o kurwa. O, tutaj sobie mogę, dobra, czekajcie. Muszę się przybliżyć, o. E, to jest, a, a, już code candy. Okej, jak podpowiadaj, sprawdzę, czy ten kod candy działa. No, chcę sprawdzić kod candy. Działa! Kod. Your badges. A i tutaj mogę. Jeszcze to muszę. Muszę z twórcą gry się spotkać. <laughs> Tak to jest niemożliwe, żeby się z twórcą gry spotkać w grze. I typowa twórca, który dołącza.
Okej. Wiem, że to jest niemożliwe, żeby e, twórcę e, mieć w trybie. Dobra, tutaj chyba na razie, na razie, no Boże, no na razie koniec z droperami, o Boże. Ja dwa razy na razie, na razie. A tutaj sobie wymaksuję. Tutaj też. Teraz tu. Ice. To. Kupione wszystko. A nie. Za pięćset. Tutaj schody, no. Kon konweyor. Konweyor i konweyor. Dobra, e, dwa, trzy konwejory kupiłem. Teraz tutaj, no mamy tutaj za darmo. Dobra. Trzy i pół, dobra. Pierwszy konweyor. O Boże, lag był znowu. Eee, Okej. Sobie tutaj pobudujemy, a ile tutaj trzeba? Dwa i pół. Okej. A tutaj sobie kupię. O Bożenko. Dobra, zbieram sobie trzy i pół, dobra, tutaj kupuję. Jeszcze tutaj spróbuję trzy i pół, nie? Cards. Level name. O, charaktery są jakieś. A upgrade za tysiaka mogę. Tutaj Candyland, unlock the completing Tycoon. Obtain. <laughs> Mam to. Dobra, tutaj co kolejne dni. Tutaj mam odebrane. Longest day streak. A ile trzeba mieć, żeby w topce sześć? Okej. Może się uda. Może. Nie wiem, jak to moim szczęściem się uda, czy nie. Chyba nie. No jakby w to codziennie grać, to może ta. Uncommon. Nie. To chcę. Tutaj sobie już wymaksowane. Pyk. Dobra, już dwa T mam. A trzeba mieć trzy, pyk. I tutaj osiem tysięcy zbiorę. Um, no osiem tysięcy. O, zaraz mam osiem tysięcy. Dobra, kupione. Kupię to. A i sobie można dropić. Okej. Aha, o to chodzi.
Dobra. O, jeszcze tutaj te rzeczy odblokowały. Okej. Okay. Tutaj, pyk. Teraz się szybko hajs zbiera. Tutaj sobie kupię. Dobra. Jeb to, jeb to, jeb to. No, spore wydatki są na rzeczy w tym trybie. Jeszcze tutaj są trzy rzeczy, jeb. Jeb. A nie mo- mogę jeszcze zupgrade'ować. No i gdzie tutaj sobie dach mogę kupić? Tu. Coś się... O, next floor. Za pięć tysięcy. Con out, coin collector dwadzieścia pięć tysięcy, conveyor. Dobra, mamy idealnie na trzy konwejory i po dwadzieścia pięć tysięcy white chocolate. Dobra. Kupuję pierwszy, jeb. Po dwa tysiące. Robi wrażenie. Kolejny za dwa tysiące, za dw-, no, który daje dwa tysiące. Tutaj sobie kupię to i potem to. Jep. Bo chcę, ciekawi mnie to, co to daje Coin Collector. A, nie tym razem za darmo, tylko za dwadzieścia tam tysięcy. Jep. Coin Mixer za trzydzieści tysięcy. A tutaj sobie kupię. Sugar, dobra. Prawie, o, dobra. Jep. Teraz, o Boże. Nie wiem, czemu takie lagi występują. Nie wiem, by aktualizowałem sobie Robloxa. Nie wiem, czemu są takie nadal te lagi, nie? Razy czterdzieści mam. Dobra, jeszcze tutaj jej dwie rzeczy muszę. No to sobie osiemdziesiąt tysięcy zbiorę. Dobra. Kupione. Teraz to Big Mixer. Jep, tutaj kolejny strong i strong storage tank. Tutaj blender. Jep, dobra. Tutaj kupuję, dobra. Coś jeszcze jest do kupienia, tak. To kupię, to, to, to. O Boże. Next floor. Za pięćdziesiąt tysięcy stać mnie. E, conveyor dajcie. Dwie, trzysta tysięcy zbiorę sobie. E, badges, nie tutaj, tylko income. Pyk.
Tutaj sobie kupię. Mamy box, jaki, jakieś tam boxy są. Kółka, coin collector tam jest. Sprawdzę, ile ten film trwa, dobra. E, dwieście pięćdziesiąt tysięcy i to daje dwanaście tysięcy. No, robi, robi wrażenie, no. I to mega wrażenie robi. czterysta pięćdziesiąt tysięcy. No chyba coś tam, chyba, no dupka was chyba coś trochę boli, chyba, chyba was szczypie. czterysta pięćdziesiąt tysięcy. No to na luzie, ale to czterysta pięćdziesiąt tysięcy, nie no. To sobie kupię za trzysta baniek. Tam to spróbuję. Jep. Kupione, dobra. Coin collector sobie do ozdoby. Dobra, to jest. Upgrade, nie. czterysta upgrader. Nie, no i teraz szybciej trochę ten hajs idzie. O, tak był. Znowu. Okej. Okay. Tutaj pyk, pyk, pyk. No bym chciał zaprosić kolegów, ale chyba nie chcą grać ten tryb. Nie wiem. Dobra, nie, nie jest tego Sugar Rusha, nie. Bo mi się nie chce naobiegać. Tutaj z... kolejna rzecz chyba. A tutaj jest. Za trzysta tysięcy. Boże, jakie drogie rzeczy. Jakieś badziewia za trzysta tysięcy, nie? Ale to trochę mi da tego tam. E, to teraz. Mikse, mixer. Blender i Girls. Jeszcze tutaj chcę kupić. Dobra, kupione. Teraz tutaj trzeba kupić te rzeczy. Dobra, i kupione. I na pewno i będzie na pewno next floor. Next floor, next floor za trzy miliony. Ja pierdziu. Ale już mam milion trzysta. Okej. Spo- nie spodziewałem się, że tak to szybko będzie ten hajs idzie. No i zaraz trzy miliony mam. Jeb, trzy miliony. Pff.
Za dru... To ja się nie dziwię, nie? To ja się nie dziwię, że to tyle kosztuje. Chyba sobie jeszcze jeden konwejer kupię i sobie gdzieś pójdziemy do jakiegoś chłopa. Albo nie wiem. Po dziesięć to idzie. Dobra. O. Trzeba poczekać za ten, za tymi trzema milionami. I nic się, nic się nie dzieje. O, ale mam jednego jumpa. To jest moje. Do chłopka. O, siema. A ja nie widzę, czy chłop ma schody, czy nie. O, już widzę. Hm. Aż gra zala- zlagowała. Ale ja zrobię reset charakter i będę już. Dobra. Mm. Jest autocollect. Teleport. O, zły będę. Właśnie musiałem koło nosa się podrapać. Mm. Dobra. Dobra, poczekam na sześć milionów. Dobra. Aha. Nawet szybko to nie idzie. O Boże, czemu ta gra lubi lagować? Dobra. Chyba wam... No. Podziękuję za ten odcinek. Oczywiście zostawcie łapkę w górę i subika. Więc dziękuję wam za oglądanie. Cześć, siemanko. Pół.